Samorząd dokłada, rozbita chyba 28 na jedną, pozostała kwota na drugą.
Paragraf 10. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Biała Podlaska.
Gościnie w Ciciborze Dużym, miejscowość pod Białą Podlaską. Ze mną wójt gminy, wójt gminy Biała Podlaska, pan Wiesław Panasiuk. Również sesja miała miejsce, tutaj pewnie przebitki w tym materiale będziecie mieli Państwo do obejrzenia. Panie wójcie, ale jesteśmy tutaj z innego powodu, z powodu bardzo, bardzo szczęśliwego. Święto w miejscowości, otwarcie, oddanie świetlicy po modernizacji.
Jest to kolejna świetlica przekazana mieszkańcom do użytku.
Co się zmieniło? Na czym polegały prace tutaj?
Gruntownie się zmieniła tutaj świetlica, łącznie z przebudową z głównej sali poprzez węzeł sanitarny do budowy strażnicy włącznie. Ogrzewanie olejowe, sala klimatyzowana, pomieszczenia rzeczywiście wyglądają imponująco. Koszt tego przedsięwzięcia 634 tysiące złotych, z tego dofinansowanie z PROW-u 302 tysiące złotych. Trzeba było podjąć męską decyzję, że będziemy pomału odnawiać i przekazywać na służbę społeczeństwu. I takich obiektów mamy już wyremontowanych co najmniej 17, z tego 6 obiektów przy współfinansowaniu, przy montażu środków unijnych.
Bożena Pawlina Maksymiuk, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Białej Podlaskiej. To może panią zapytam jako pewnie pomysłodawczynię, co ma być w tej świetlicy?
Bardzo się cieszymy, że na terenie naszej gminy cokolwiek robimy, to poszukujemy, jakie funkcje można w obiekcie pełnić. Jest to piękne Centrum Ochotniczych Straży Pożarnych, gdzie ma być izba regionalna w bardzo oryginalny sposób urządzona, związane, to znaczy będą w niej znajdowały się wszystkie pamiątki, najciekawsze pamiątki takie z dawnych, dawnych lat, które służyły strażakom OSP do ich akcji. Chcemy to zrobić na zasadzie takich kolaży, które będą tutaj na ścianach. To będą stare hełmy, to ma urządzenia, którymi Palący się ogień rozciągano, prawda, czy stroje dawne jakie były. To wszystko ma być w takiej formie bardzo współczesnej, w ramach wzięte i to będą tworzyły kolaże. Chcemy, żeby to miejsce było też miejscem edukacji dla dzieci, dla różnych grup wiekowych, od przedszkola do szkoły powszechnej, gimnazjum i młodzieży, która będzie chętna. Mamy tu piękny plac, na którym mogą być postawione przepiękne stare elementy, tak, związane z funkcjonowaniem straży. Chcemy, żeby tu były i zabawki, i gry, wszystko co związane jest właśnie ze strażą, żeby od najmłodszych lat grupy przyjeżdżające tutaj mogły się edukować i oczywiście wzrastać do tego w świadomości, że w przyszłości można zostać dzielnym strażakiem, żeby zachęcić do tej pracy, społecznej pracy, bo jak wiemy, nie mamy w dniu dzisiejszym wolontariuszy. Co zrobić, żeby edukować od najmłodszych lat w tym zakresie? A przede wszystkim jest to dla nas bardzo istotne, że tutaj jest bardzo prężna grupa śpiewacza, że bardzo prężne jest środowisko strażackie i które potrafi koordynować i współpracować z innymi. Mam nadzieję, że będą tu szkolenia związane z ratownictwem. Mam nadzieję, że będą robione tutaj, przeprowadzane kursy dla dzieciaków jeżdżących na rowerze. Tu jest takie miejsce mundurowe, gdzie dzieci będą mogły poznać szyk, dyscyplinę i jakie funkcje, ogromne funkcje społeczne niesie praca Ochotniczej Straży Pożarnej.
Kiedy jest planowane otwarcie takie oficjalne tego ośrodka?
Praktycznie rzecz biorąc już widzicie Państwo te halabardy, ten piękny haftowany ręcznie sztandar straży. Ale wracając do tych pięknych za nami będących, to są też pewnego rodzaju kolaże, które były robione przez młodzież ze szkół. Samorządowa Organizacja Placówek Oświatowych w tym roku zorganizowała swój turniej szkół pod kątem między innymi właśnie stworzenia tego typu historii poszczególnych OSP z terenu naszej gminy. To między było już też z zamierzeniem, z myślą, że te piękne przedmioty i te piękne historie znajdą się w tym miejscu.